Cytrynka.
Siemka.
Siema.
I będziemy grać na wersji 1.15.2 jak na razie, jeśli chodzi o serię Survival. Następny odcinek najprawdopodobniej już będzie na wersji 1.16, chyba że nagramy do przodu parę odcinków. Ale w pewnym momencie już powinniśmy móc przejść normalnie na wersję 1.16.3. Oczywiście jesteśmy na serwerze brodaci.net <clears throat> i lecimy szukać sobie miejsca na tymczasowy domek.
Dobra. To ja może pójdę na losowe kordy i was tepnę do siebie.
Okej.
Albo tepnijcie się do mnie po prostu.
Nie gadaj, że ty już masz tutaj dom zbudowany.
Nie.
Nie, nie ma tak. To jest seria Survival i zaczynamy od samego początku.
Ale mam, serio. No tepaj się, Simba. Ej, czekaj, bo noc, szybko, szybko. <laughs> Speedrun.
A ten co chce?
Tu jest jakaś kopalnia, chodźcie tutaj do mnie.
Jakiś... No mówiłem, że to jest old PvP, więc będą próbowali nas tutaj pozabijać.
Ale nikt nas nie zabił jeszcze, spokojnie.
No już mnie próbują atakować, jak tylko wychodzę za linię.
Ale ty masz się tepnąć do nas, a nie
No próbuję.
TP.
No to wiem jakie jest.
Dawaj 3.
TPA...
O, owiecki.
Ej, Cytrynowa, pomożesz mi? Bo nie mogę się stąd wydostać.
No. A gdzie ty jest?
Taka dziura wielka.
Dziura wielka. Ale obok takiej łąki? Znaczy rzeki?
No wpisuj to TP accept.
Tylko uważaj, bo jestem na jednym bloku. Uważaj.
Gdzie ty jesteś?
Uważaj.
No.
Ładuje się
A tu.
To sobie obudź mamy.
No, to taka niezręczna sytuacja. Cytrynowa, pomożesz nam?
Powiedzcie kordy.
Czekaj. Łap. Idziemy.
Wiesz co?
No.
Za to, co właśnie zrobiłeś, mam ochotę nakopać ci do dupy albo użyć miecza.
Naprawdę.
Niestety nie mam.
Gdzie wy jesteście?
Oj.
W ciemnej dupie, <laughs> że to tak ci powiem.
Czekaj, dobra, dobra.
Aha. Nawet jakby chcieli nam zrobić kuku, to nie mogą. A wiesz dlaczego? Bo jesteśmy objęci ochroną dla początkujących graczy. I nie mogę ci <laughs> zrobić ała za to, że wsadziłeś mnie w dziurę.
Ty.
Jak tyś to zrobił?
Nie, nie. Cytrynowa.
No.
Ty możesz tutaj przyjść, bo my tutaj się nie wymieszczamy.
Podać się kordy?
Kordy.
Wiesz co? Powiem ci tak.
No.
Nie chcesz dokładnie tych kordów.
Albo tepnij.
Ale ja nie chcę się tepać do ciebie, tylko chcę, żebyś ty tepnął.
Masz.
Żebyś...
Oj, słyszę.
O, tupu. Ktoś tu idzie, jeżeli słychać kripury.
No, cytrynowa jest.
Jest nad nami?
Prawie. Kurde, kilof mi się skończył.
Roxy, błagam cię, trzymaj mnie, bo zaraz naprawdę użyję na nim tego miecza.
Mam ochronę.
Jeszcze...
Jezus Maria.
Tak, to jest cytrynowa.
Masz ochronę, ale jeszcze tylko przez chwilę.
To jest jakaś jaskinia, to nie?
Nie. On wrzucił mnie do dziury, w której sam stał, a dziura jest na...
A tu jesteście, dobra.
No.
O, zombie. O, o.
Czekaj.
Simba, idę do ciebie.
Ja jestem ciekaw, gdzie ja wyjdę, kopiąc ten swój tunel.
Kop, kop.
Mam iść tam do was?
Idź mi stąd! Idź mi stąd!
Ej, ludzie.
Tatuś, chcę coś ci powiedzieć.
Nie, spokojnie, my żyjemy.
Skończyłem.
Żyję, uratowałem. Uratowałem sytuację, bo jakiś...
Tatuś, chcę coś ci powiedzieć.
O nie, creeper.
Przerwało mi dostawę do internetu.
No to obudź mamę.
Mama!
Ale...
Obudź się.
Przerwało mu dostęp do internetów.
Dobra.
No dziwne, bo internet działa normalnie.
Gdzie wy jesteście?
Ściachamy drzewo.
Tak, internetu.
Tu.
Może.
No niedaleko tej dziury, bo...
Tu jest ta dziura?
Ktoś tu ma kuboj.
No cześć.
Ma tak ładnie.
Nie.
Tak, czekaj, to jest inaczej, to jest wejście do tej dziury, które ja wykopałem własną kilofnię.
Okej. A wam się itemy psują?
Nie.
Cześć.
Bo te itemy się nie psują.
A.
Te itemy się nie psują, bo to są itemy początkowe i one się nie psują. Ale od creepera już możesz zginąć.
Okej.
Ale na szczęście nie zginąłem.
Szkoda. Bo za tą akcję z dziurą to...
Pamiętasz akcję z dziurą z zasad?
<laughs> A ty żałuj, że nie chcesz z powrotem wrócić do nas na serię.
Jest. Nie mam ochoty. Tam już jest chyba macie chyba 50 odcinków. W tym ja miałem robić funny moments, ale postanowiłem, że nie chce mi się tego oglądać.
Aha, że nie chcecie się tego oglądać, tak? Bardzo śmieszne. I ty chcesz być członkiem ekipy, która to nagrywa, tak?
Tak, dokładnie. Ej, tu jest fantom, on się zbugował. Szybko.
To go weź uciup.
Marcin!
Co?
Tobie się to nie skończyło, tylko po prostu skończył się live.
Dobra.
Ty oglądałeś live'a, Marcin.
A ty on na żywo to oglądał?
Tak. I się jemu to skończyło.
Dobra.
Masz włączoną chłodnicę?
Gdzie wy jesteście?
O! Porki!
Dobre pytanie.
Porki! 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 Chodź tu, porki. Masz swoje?
Gdzie wy jesteście?
Każdy gracz ma 3 kuboidy. Fajne, <laughs> fajne itemy. Każdy gracz może postawić jeden set home.
Zaakceptuj.
O Jezu! Run, Forest, run!
Bierz tego szkieleta.
Run! To jest szkielet z enchantowanym łukiem. A!
Simba, gdzie ty jesteś?
Schowałem się w lesie przed szkieletem. A masz! A masz! A masz! Oh, yeah! I'm glad. Tu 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 tu
Ja tu kurę zabijam.
Taka dziura.
tu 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 tu.
Znowu się zgubiliśmy. O, mam już na łóżko. Ktoś chce łóżko?
Na tym serwerze nie...
Też mam na łóżko.
Na serwerach tego typu nie można spać.
No.
No tak, ale łóżko na respawn.
To musiałbyś najpierw położyć się spać. Na respawn masz set home.
Dobra, muszę się do kogoś tepnąć.
Węgiel.
Ja siedzę w jakiejś kopalni, w jakimś dziuru
Dziółko.
i kopię żelazo. I wungiel! Bo się przyda.
Gdzie ty jesteś?
User disconnected from your channel.
O. Łazenka wyrzuciło z gry. I w ogóle stał.
Z gry go wyrzuciło?
No. Bo stał obok mnie i go nie ma.
Ja się zastanawiam, czy go wyrzuciło z gry, czy mu mama to... No, komputer wyłączyła. A, ogór biegnie za mną. Idź ode mnie, ty ogórze. Ale jak musiał kończyć, to chociaż mógłby się pożegnać. Roxy, gdzie jesteś?
Nie wiem. Jestem gdzieś obok tej dziury waszej.
Wejdź na drzewo.
Ju. No jestem.
Gdzie ty jesteś? A widzisz mnie?
Czekaj, idę. Nie. Ju idę do ciebie.
Bo ja też jestem na drzewie.
Ożeż ty.
O fuck.
Ożeż ty w mochtę kopany szkieletu ty. Ty szkieletorze jeden. Tam jest piszczółka. Ja jestem przy wodzie, jakby co.
Okej.
Jestem przy wodzie i widzę piszczółki.
Mhm.
Cały?
Obiegać już nie mogę.
Tatuś?
No dostałaś przecież 5 chlebów.
Wiem. Jeszcze TPA.
Hop. Gdaku, gdaku.
Mogę TPA.
No to zrób TPA, ja zrobię TPA accept i tyle.
No zrobiłam.
A.
Zrobiłam TPA.
T. P. Accept. Wiesz, co ci powiem? To jest bardzo fajne miejsce na tymczasową bazę.
No. Okej. Może tych krówek nie zabijajmy.
Bardzo ładne. Ale ja chciałem agenty kurczaki zabić.
Przy razu. A, no.
Bo agenty kurczaki są, no, niebezpieczne. Dziwnie im z dzioba patrzy.
Okej.
O, nie, nie zabijaj! <laughs> Było takie Puk. Dobra. Tu mamy dwie owieczki, mamy dwie krowy, a tam ktoś ma bazę albo jakiś cosia. Przynajmniej to dziwnie wygląda. Kolejny agent kurczak. Agent kurczak. Aha, super. Ja not cannot hear. Building cannot hear. Cannot hear, cannot destroy here. Cannot destroy here. Oh my god. Tu ktoś ma kuboida, gdzie myśmy chcieli się budować.
A, Simba. Jest gub dla tej.
Co?
O Jezu! Ty to widzisz, co tam stoi?
Ile ten typek ma szalkerów? Okej, nie wnikam.
Ale nie wejdziesz tam, bo tam jest kuboid. Trzeba sobie znaleźć jakieś inne miejsce. Takie na chwilowe, nie?
<laughs>
A tu jest piecyk.
I krowa.
Krowa. I pies?
Mam 7 tych skór.
A ja mam piecyk. Komu zagwaniłem piecyk?
Ulala.
Tu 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 tu.
Oprócz węgla tu nic nie było.
No i? Ja chciałem węgla. Czarne złoto w końcu.
Żelazo.
Czarne złoto w końcu. No wiesz, a z czego robi się diamenty? Z węgla, no.
No tak.
Musisz wsadzić węgiel do przepalarki węgla razem z węglem i wyskakuje ci złoto. W sensie diament. Nie wiedziałaś o tym?
Wiedziałam.
<laughs> Piesek. Nie mam kości. Nie mam?
Ja
Mam kość! Mam kość, to jest mój piesek. Mój piesek! Ale to sobie weź tą kość.
Ty już masz psa?
Nie, mam dwie kości. A?
Super.
Kocha mnie po jednej kostce.
Przecież jak jakiś jaskiniowiec.
<laughs> Ale to właśnie o to chodzi.
Okej. Wioska!
O! Wiocha! O. Jestem troglodytą. Gdzie masz wioskę, trzeba utłuc. Idę z kilofem na wiochę.
Gdzie jesteś?
550.
Wiocha! Widzę wiochę. Widzę wiochę.
No właśnie. Tu niczego nie ma. O, agenty kurczak masz.
O, agent kurczak. Agenta kurczaka trzeba kilofem go. Albo łopatą, o, łopatą go. Łopatą go będzie lepiej, o. Dobra.
Umarł po hicie. <laughs>
Pokonałaś agenta kurczaka?
Tak.
Dobrze.
Świnka. Piecyk. I skrzynka.
Wełna. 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 Wełna.
A jesteśmy bogaci.
Wełna. Co znalazłaś, diamenty?
Nie.
Włosy z brody Merlina?
Nie. Kakao beans i na przykład ten bambus.
Bambus. Partia bambus. Ale dlaczego śmieci zostawiasz za sobą?
Jakie śmieci zostaną stąd.
No zostawiłaś za sobą truchło agenta kurczaka.
A, okej.
O! Blok trawy.
Wilka ktoś miał. Co ty zniszczyłeś w ogóle? Zobacz. Czekaj moment.
Flint. Biała wełna. To jest nasze, czy to jest czyjeś? To jest to, co ty tutaj wrzuciłaś, czy to jest ktoś tutaj wrzucił? Worki. Worki, chodź tu na worki. Co? Bo co, bo mama śpi? Marcin.
Jestem.
Lubię.
To są nasze rzeczy, czy to są co? Co to są za rzeczy?
To są kogoś rzeczy.
To ktoś miał sobie wełnę.
<laughs>
No takich rzeczy nie zostawia się bez kuboida.
Tam był kuboid, tylko ten typek nie przyszedł.
Nie, tu nie było kuboida.
Był, bo wziąłem.
Nie, kuboid.
No jakby ktoś tu postawił kuboida, to...
No był postawiony.
Ale nie mogłaś zniszczyć nic wokół tego kuboida?
Mogłam, bo typek nie był przez 2 tygodnie. Gdzieś tam.
Aha. Po prostu przejęłaś jego kuboida.
Krowa, a nie to owca.
Ale nie daruję ci tej owcy.
Grób jej postawiłam.
A krzyż zrobiłaś?
Tak. Kurczę. Ja umrę zaraz.
O. Haba, haba, hadzia, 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 hadzia.
Mogę to zniszczyć?
Nie. Bo tu jest czyjś kuboid.
Oj.
Ale chałupa.
<laughs> No. Jakie pole.
Chata Mineguja.
Kogo? Nie.
Pies, nie podchodź mi pod miecz. O Jezu.
Pipę. Oj, biją zimą.
Ogór.
Okej.
<laughs> Kamikadze ogór.
Okay. Twój piesek się upił.
<laughs> Ale tak to jest. Umawiasz się z Błazenkiem na nagranie, a ten w połowie nagrania ucieka. O. Cześć! Cześć, Borys. O Jezu, przepraszam. Uderzyłaś mojego piesa!
Przepraszam. No pies, nie podchodź mi.
Nie, poczekaj, poczekaj, bo ja muszę go posadzić na tyłku. Bo dopóki ja mu nie każę, żeby przestał cię atakować za to, że go uderzyłaś, to on będzie cię atakował. Nie wiedziałaś o tym?
Wiedziałam.
No.
O, złotko! Złotko.
Gdzie ty jesteś?
W wodzie łapałem złotko.
Okej.
Weź wykop dziurę w tej górze, którą mamy tutaj obok. Taką, że dość sporą, konkretną dziurę, żeby można było się tam zalokować. O, tu, tu, chodź tu, tu.
Mu.
A, tu jest, no właśnie tu. No, zabierz czachę. Zabierz ten czerep, no. Ej. Prosiłem, wykop głęboką, porządną dziurę, a nie...
Czekaj, drzwi ci robię. Masz.
No, ale pozbądź się tego. A spróbuj dać o jedno wyżej gdzieś tutaj, tak, żeby nie wystawało za bardzo. O, czekaj. Dobra, czyli tutaj już... Gdzie jest mój piesio?
A ty go nie usiadłeś? O.
Nie jest. Tu chodź, piesio. Dzień dobry. Nieproszony gość.
Jest ten twój pies. Jest tu, a nie tam.
Hmm? Całkiem spora ta dziura nam się tu zrobiła, nie?
No.
Chodź tu, no chodź tu. Chodź tu. No chodź. No chodź, idziemy, chodź. Ty krejzolu, ty. Chodź tu. Chodź do pana. Chodź. No chodź. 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 No chodź. Bo cię zaraz usiądę i będziesz siedział. Proszę, chodź.
Rundę.
Co ty robisz? Szafę? O, no chodź, chodź. Już prawie wszedł. Weź go tam ciapnij i przybiegnij tu, to przybiegnie za tobą. Tylko nie za mocno. Rączką. Biegnie za tobą? No, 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 no. Siadaj, siadaj, siadaj pies, siadaj. No. Grzeczny piesek. Grzeczny piesek, grzeczny, tak. Dobra.
Daj mu jedzonko.
W tym momencie z pierwszego odcinka dziwnego survivalu ja się z wami żegnam. Jest ze mną Cytrynka.
Byłam.
Był z nami Błazenek, ale się zmył. Nawet bez pożegnania. Widzimy się w kolejnym odcinku, pewnie śmiesznym. To ta seria będzie się nazywać Dziwny Survival.
Nie.
I to będzie seria na 1.15.2 Legacy i to będzie tutaj, to tu zostanie i będzie raz na jakiś czas.
<laughs> Dobra.
I to będzie po prostu seria tego kanału, po prostu tak o, wbuduj tutaj, daj mi kuboida, jakoś tutaj go postawimy. Trzymajcie się, na razie, cześć!
Masz